Dzwonimy do Pojezierza Wałeckiego w sprawie ogłoszenia, bo wiem, że wysłałem im pieniądze, a podobno ogłoszenia nie ma, nie? Tym bardziej, że... No cześć Ania, słuchaj, no daliście mi ogłoszenie, to znaczy tak, ja przesłałem pieniądze i to, co miało być w ogłoszeniu, a w ogóle to ogłoszenie się nie ukazało na waszych stronach, w prasie.
No jak było? Przecież ci robiłam zdjęcia.
No ale mówiła, że to będzie ogłoszenie na cały miesiąc. Wczoraj miałem telefon z Wałcza i mówiła dziewczyna, że miała super Pojezierze, w ogóle ogłoszenia nie ma.
Czekaj, no ale cały czas było wtedy, no to może już się skończyło, bo to już był miesiąc.
Nie, to nie był miesiąc. Przecież to co
No jak? Czekaj, ja to już...
20 zł mówiła, że będzie to ogłoszenie, bo to było tylko po prostu bardzo krótkie i dasz radę to zrobić, żeby to było na miesiąc.
Zaraz
A wczoraj ona gazetę otworzyła, mówi, że wszystko przejrzała, nie ma. No chyba, że mnie ktoś okłamuje.
Czekaj, zaraz zobaczę, kto...
Chyba, że mnie ktoś okłamuje z Wałcza, a ty mnie nie okłamiesz, bo ty jesteś Ania i dam kolejne ogłoszenie.
Kurde, odrywasz mnie od tych innych rzeczy.
No, ja ciebie muszę zawsze poodrywać, bo ty jak będziesz pracowała, to szybko umrzesz. <laughs>
Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Ach, zaraz ci powiem.
No.
To było w Pojezierzu przecież.
No.
Kiedy był pierwszy raz? To już było dawno.
Jak było dawno?
No mam. No mam, no przecież widzę, kurde, no proszę cię.
Ale co, z dnia wczorajszego?
Praca w Niemczech, no to już się skończyło, no 4 razy, no proszę cię. Ostatni raz wyszło 3 czerwca. No.
Aha. I było to przez cały miesiąc?
No.
No ale w ogóle zainteresowania w ogóle nie było, to tak jakby w ogóle to...
Praca w Niemczech,
No w ogóle nikt nie wchodził na tą stronę.
no mam.
A co tam było w ogłoszeniu napisane?
Praca w Niemczech na niemieckim etacie. Informatyk, budowlanka, opieka nad osobami starszymi. Artur Głowacki, twój telefon i WWW prezydent. No.
No. No i co? I nikt nie jest zainteresowany pracą na niemieckim etacie? Przecież nikt się do mnie nie zgłosił.
No może się bali, bo przecież jest koronawirus, tak? No.
Ale granice z Polski do Niemiec są otwarte.
Dobrze, ale potem trzeba mieć tam trzeba było mieć kwarantannę dwutygodniową.
No to jeżeli wracasz, a teraz już tej kwarantanny nie ma, bo dzisiaj widziałem, jak Morawiecki mówił, że granice są otwarte w obu kierunkach i normalnie ruch się odbywa.
A poza tym,
No dobrze, no wiesz.
jeżeli ktoś przyjeżdża, żeby pracować na niemieckim etacie, to trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że pracuje się na niemieckim etacie, to masz tylko w ciągu roku 30 dni wolnych, tak samo jak w Polsce i możesz ewentualnie wyjechać na wolną sobotę, niedzielę, jeżeli masz, bo nieraz w niektórych zakładach pracuje się też przez sobotę, niedzielę. Ale no po prostu są to takie same prawa pracownicze jak w Polsce, nie? Tylko że po prostu jest, wiesz, w granicach 18 euro za godzinę się zarabia, a nie zarabia się, powiedzmy, nie wiem, 16 zł, to jest 4 euro na godzinę, nie? W Polsce zarabia się 4 euro, powiedzmy, na godzinę, bo to jest najmniejsza taka stawka, a jeżeli się wyjedzie przez polską firmę typu Promedica, czy na przykład inne, które zatrudniają opiekunki, to tam się zarabia za godzinę 1,5 euro, euro 60, nie? Bo to jest umowa na zlecenie, która nie podlega opodatkowaniu. To jest jedna sprawa, jest niezgodna z przepisami unijnymi. To jest trzecia rzecz. Jeszcze jest taka sprawa, że no, to jest wszystko w ramach tego, że polska agentura zarabia i niemiecka agentura zarabia, nie? To jest po prostu skandal.
No widzisz, no ale ogłoszenie było, także wiesz.
No dobra.
To chcesz, to możesz oglądać,
Nie chcą, widocznie w Wałczu wszystko już wyjechało i nie ma to potencjalnie normalnie pracowników, nie?
tak może być. <laughs>
<laughs> Ty słuchaj, a jakie są przewidywania, jeżeli chodzi o wybory teraz? Czy coś wy ogłaszacie na przykład w gazecie, jak się mają odbywać wybory? Bo ja na przykład powiem tak, jestem w Niemczech i chciałbym głosować. W jaki sposób ja mam głosować po prostu w Niemczech, nie? Tego na przykład nie kapuję, nie?
No to jak? No to ci cały czas telewizja mówi, co masz robić. Musisz ten zgłosić to ten. I to będziesz mógł korespondencyjnie przecież.
No jak korespondencyjnie z Niemiec oddać głos korespondencyjnie? Przecież normalnie zawsze było tak, że ambasada chyba organizowała wybory na prezydenta Polski i zgłaszały się do, na przykład zgłaszałem się do wyznaczonych punktów, gdzie są urny, gdzie jest normalnie komisja wyborcza siedzi, ludzie, którzy pracują w tej komisji i po prostu mogę oddać głos.
Oczywiście.
A jak jestem w Niemczech, to co? Wyślę list i kiedy on będzie otwarty? Czy w ogóle ten list dojdzie na czas? O to chodzi. A skąd...
Dobra, ty nie mogę, czekaj, bo zaraz cię ten, zaraz zadzwonię, dobra. Bo nie mam jak gadać. Sprawdź sobie w internecie, dobra? Bo cały czas mnie tutaj ktoś do mnie wyzwania, dobra. To sprawdź w internecie, tak? No.
Słuchaj, a Małgosia jest na mnie zła, czy jest raczej pogodna, jak słyszę moje nazwisko i imię?
Powiem ci, że nie, dobra, ty, jeżeli będziesz chciał dać ogłoszenie, to mi napisz, bo ja nie mam jak gadać, bo mi cały czas tutaj telefon mi dzwonią do mnie inni, dobra? Muszę ten reklam szukać, no pa.
Ale ty mnie cały czas okłamujesz, wiesz co, Ania? <laughs> Nikt do ciebie nie dzwoni.
Z czym cię okłamuję?
Nikt do ciebie nie dzwoni, to jest tylko ściema. Dobra, jak chcę dać ogłoszenie, to w jaki sposób?
Dwie osoby już mi teraz próbowały się dodzwonić, ty, no. A ty ze mną o wyborach gadasz, no.
Ale chyba jestem, jeżeli ja z tobą rozmawiam, jestem klientem, to chyba jestem ważniejszy, bo akurat się z tobą połączyłem.
Zamknę to. Dobrze, ale już zeszliśmy na temat wyborów, a to dla mnie nie jest istotne.
Wybory są dla ciebie nieistotne, dla gazety?
Nie, dla mnie prywatnie nie są ten.
No ale teraz pracujesz w czasie, jesteś w czasie czasu służbowego i to jest dla ciebie ważne, bo ja chcę dać ogłoszenie.
Dobrze, ale teraz ze mną rozmawiasz prywatnie chyba na temat wyborów, tak?
Nie, służbowo.
No i co ja mam? To co, chcesz mi dać ogłoszenie, czy co? Bo wiesz, jaką mam pracę.
Chcę dać ogłoszenie, weź kartkę papieru i napisz.
Dobrze, słucham, co chcesz?
Tak.
No, dyktuj mi.
Artur Głowacki
No.
www.artur-prezydent.pl. Telefon komórkowy
No.
661
Mhm.
03 i 4 ósemki. I teraz pytanie jedno jest.
Dobra.
To pytanie będzie zakończone znakiem zapytania. Czy już wiesz, na kogo masz głosować i gdzie? No i weź mi teraz oblicz, ile to kosztuje i ci prześlę pieniądze.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 15 zł za jedno.
No to 15 zł to ci wyślę zaraz. 15 zł to jest 4, to jest 3,5 euro.
Dobra, dobra, a ja to zaraz tego odpuszczam.
No, 15 zł to jest 3,5 euro, to ci wyślę przelew.
No dobra, to weź ten, dobra, bo ja już naprawdę nie mogę gadać.
Ale żeby to ogłoszenie już było teraz na środę.
No, na razie. Dobrze, no, już się tym zajmuję, dobra, no, na razie.
No, to pa. Ania, bardzo ciebie lubię i pozdrów Małgosię.
Dobra, pa, ty, na razie.
No papa, no cześć, hej.